Witamy wszystkich. W dniu dzisiejszym zdobywamy kolejny szczyt, a jest nim Jański Wierch. Na szczyt wyruszamy z miejscowości Okrzeszyn. Auto pozostawiamy na poboczu drogi przy ruinach kościoła świętego Michała Archanioła i czerwono-zielonym szlakiem kierujemy się w stronę pieszego przejścia granicznego polsko-czeskiego pomiędzy miejscowościami Okrzeszyn i Petrikowice. Po kilku minutach dochodzimy do rozejścia i odbijamy już na szlak zielony, którym to będziemy zdobywali szczyt Jański Wierch. Trasa początkowo wiedzie nas leśną ścieżką, cały czas ku górze. Trzeba uważnie zwracać uwagę na oznakowanie szlaku, ponieważ szlak zielony jest naszym zdaniem za rzadko oznaczony, a ścieżek w lesie jest sporo i bardzo łatwo można zgubić szlak.
Zielonym szlakiem docieramy do granicy polsko-czeskiej i wzdłuż tej granicy kierujemy się na szczyt. Szlak zielony z leśnego zmienił się już w górski i kamienisty oraz bardziej stromy, co potrafiło trochę zmęczyć. Na szczęście był to niewielki odcinek.
Cały czas poruszamy się wzdłuż granicy polsko-czeskiej, a szlak pnie się ciągle pod górę, ale już łagodnie i idzie się już całkiem przyjemnie. Możemy obserwować poprzez prześwity okoliczne górki, zarówno po polskiej, jak i po czeskiej stronie. Poruszamy się po stromych południowych zboczach, przez który przechodzi tak zwany próg strukturalny, czyli cuesta. Jest on bardzo stromy i skalny, a w wielu miejscach jest to urwisko dochodzące do dwudziestu metrów wysokości.
Doszliśmy do rozwidlenia szlaków, gdzie do naszego zielonego dołączył szlak żółty, prowadzący z Czech, a dokładnie z Petrikowic.
Po około piętnastu minutach od rozwidlenia docieramy do znajdującego się u podnóża szczytu punktu widokowego Krausowa Wychlitka na wysokości sześćset metrów nad poziomem morza. Znajduje się tutaj niewielka wiata, a także punkt widokowy. Chwilę się zatrzymujemy na podziwianie widoków z piękną panoramą, między innymi na Karkonosze, Góry Stołowe, Góry Jastrzębie, Kamienne, a także masyw Lesistej Wielkiej i innych.
Po około pięciu minutach od tarasu widokowego docieramy na szczyt Jański Wierch. Na szczycie znajduje się tabliczka informująca nas, że dotarliśmy do celu. Szczyt jest częściowo zarośnięty, znajduje się tu jednak jakiś prześwit, z którego możemy częściowo obserwować Wyżynę Czesko-Morawską oraz czeskie Karkonosze.
Po kilku minutach spędzonych na szczycie udajemy się w drogę powrotną, która częściowo pokrywa się z drogą, którą weszliśmy na szczyt.
W drodze powrotnej odwiedzamy jaskinię Medwedi Doupę, czyli Niedźwiedzią Norę. Minęliśmy tę jaskinię przy wchodzeniu na szczyt. Jest to niewielka jaskinia, głęboka na około dziewięć do dziesięciu metrów, wysoka na metr i szeroka na około półtora metra, która utworzyła się w czerwonym piaskowcu, czyli w mniej odpornej skale na wietrzenie, ale wygląda bardzo interesująco.
Następnie dochodzimy do rozejścia szlaków i tym razem obieramy szlak żółty, którym będziemy schodzić do Petrikowic. Po kilkunastu metrach szlakiem żółtym napotykamy na wiatę turystyczną z paleniskiem, jak również źródełko w pięknej kapliczce. Woda z tego źródełka została uznana za leczniczą. Udajemy się dalej w stronę Petrikowic żółtym szlakiem, który jest już łagodny, szeroki i dobrze oznakowany, przez co schodzi się nam bardzo szybko i sprawnie.
Gdy dochodzimy do Petrikowic, to szlak żółty odbija w prawo, ale my kierujemy się już kawałek bez szlaku w stronę dawnego przejścia granicznego. Na granicy znajduje się początek szlaku czerwonego, który to po chwili łączy się z zielonym i tymi szlakami wracamy do auta pozostawionego przy ruinach kościoła Świętego Michała w Okrzeszynie.
Zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmikami, klikania łapek w górę pod naszymi filmikami, a także komentowania naszych filmików. Dziękujemy za wytrwałość do końca i pozdrawiamy.